Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii analiz partii z turnieju. E, tutaj mamy partię z rundy numer sześć. Pierwsze pięć partii udało mi się wygrać. Tutaj zostałem skojarzony z Wojciechem Platem, e, to jest arcymistrz, tam dwa pięćset pięćdziesiąt z Czech. Także wiedziałem, że nie będzie lekko, ale muszę przyznać, że chyba zdecydowanie najgorsza moja partia w tym turnieju. No dobrze, to zobaczmy w takim razie, co się tutaj wydarzyło. Zaczęło się D cztery, koń F sześć, koń F trzy, E sześć, E trzy, D pięć, no i w ten sposób przeszliśmy do obrony słowiańskiej. Przeciwnik tutaj zdecydował się na skoczek B D dwa, no czyli rozwija po prostu swoje figury dalej. Ja zagrałem A sześć. O co z tym A sześć mi chodziło, zaraz zobaczycie. Chodziło mi o to, żeby zagrać C pięć i zaatakować centrum przeciwnika. Generalnie rzecz biorąc, może się pierwotnie wydawać, że to zagranie no, jest po prostu głupie, tak? Że, no bo zagrałem tak na raty, tak? Najpierw zagrałem C sześć, potem zagrałem C pięć, a co za tym idzie, straciłem tempo. I faktem jest, rzeczywiście tutaj czarny w ten sposób stracił tempo. Natomiast korzyści płynące z tego zagrania C pięć no przewyższają to stracone tempo, więc zagranie jest dobre, no tylko trzeba później dokładnie pograć, czego ja niestety nie zrobiłem i skończyłem kiepsko. No dobrze, więc co tutaj takiego ciekawego się wydarzyło? Biały zdecydował się wybić na D cztery, ja odbiłem tutaj skoczkiem, no i on goniec B dwa. O co mu tutaj chodzi? Ten goniec jest tutaj bardzo, bardzo aktywnie ustawiony i pewien problem jest tego rodzaju, że jak ja zagram na przykład goniec C siedem, to on wybije na C pięć i ja nie mogę odbić, bo stracę na G siedem, więc taka tutaj delikatna presja. Z tego też powodu, żeby nie było tego wybijania na C pięć, no to ja wybiłem na D cztery, czym unicestwiłem centrum przeciwnika, więc już jest fajnie. Tylko, no cóż, <laughs> to nie ma nic za darmo, tak? No bo unicestwiłem to jego centrum, tylko zobaczcie, że jestem tutaj w tyle z rozwojem, ponieważ przeciwnik na ten moment ma już cztery figury wyprowadzone, ja zaledwie dwie. I to sprawia, że biały tutaj będzie miał pewnego rodzaju inicjatywę, to na pewno. No i teraz ja muszę sobie z tą inicjatywą przeciwnika w jakiś sposób poradzić. No i jeżeli sobie z tą jego inicjatywą odpowiednio poradzę, odpowiednio tutaj zabezpieczę moją pozycję, no to wtedy mam po prostu równą sytuację. Natomiast jeżeli nie, no to nie. <laughs> To wtedy kończę kiepsko. No dobra, więc co ja tutaj zrobiłem? Roszadka. Trzeba zabezpieczyć króla, przeciwnik też zrobił roszadę i wydaje mi się, że to jest kluczowa pozycja dla dalszych losów partii. A, to jeszcze taka ciekawostka, bo Wojciech jest takim zawodnikiem, który no bardzo szybko gra po prostu, tak? <laughs> Czyli on szybko podejmuje decyzje, tak, taki bardzo intuicyjny ma styl gry. I o tyle nieprzyjemnie mi się z nim gra, że zawsze, bo dwa razy już z nim grałem i tak widzę, że nie tylko ja mam ten problem, że on ustawia takie pozycje równe, tylko że po prostu to on te decyzje, znaczy on dochodzi do tych wniosków, do których ja też dochodzę, tylko po prostu dziesięć razy szybciej. Kończy się tak, że on ma półtorej godziny na zegarze, a ja pół godziny na zegarze, nie? <laughs> I tutaj ten czas jest często problemem. No i tutaj właśnie, jakie mam problemy w tej sytuacji do rozwiązania? Przede wszystkim rozwój skrzydła hetmańskiego, tak? Tutaj te lekkie figury nie są rozwinięte, także zdecydowanie należałoby je do akcji wprowadzić. I tutaj miałem dwie koncepcje na dalszy rozwój. To jest albo zagrać B pięć, goniec B siedem, skoczek C sześć, w ten sposób rozwijać, albo zagrać E pięć, F sześć, goniec C sześć, skoczek C sześć i w ten sposób rozwijać. Obiektywnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że jedna i druga koncepcja ma tutaj bardzo dużo sensu, natomiast ja mm, niedokładnie przeliczyłem, niedokładnie przeliczyłem, co się w tej sytuacji dzieje, ponieważ tak, B pięć obiektywnie myślę, że jest git, ale mm, no jednak robi tutaj pewne słabości, tak? Bo pole C pięć się osłabia, pole C sześć się osłabia, przeciwnik ma jakieś A cztery, może tego pionka atakować, więc są pewne minusy. W związku z tymi minusami, posunięciem, które w pierwszej kolejności sp- sprawdzałem i chciałbym zagrać, było posunięcie E pięć. No i ja tutaj sobie policzyłem, że przeciwnik odejdzie, zagram F sześć, zabezpieczę ten punkt E pięć. No i jak teraz zdążę zagrać goniec E sześć, skoczek C sześć, to moja pozycja jest świetna, tak? Nie ma tutaj żadnych problemów. Natomiast błędnie oceniłem, że problematyczne jest hetman C dwa, ponieważ ja sobie tutaj stwierdziłem, że po hetman C dwa pójdzie goniec C sześć, goniec D trzy. No i teraz jeżeli zagram skoczek B cztery, no to on po prostu wybija. No i teraz chociażby hetman E cztery, hetman H cztery i mam tarapaty. No więc skoczek B cztery nie wchodzi. H sześć, no to generalnie samobójstwo, tak? Bo po tych białych polach to mnie tutaj zamorduje, już jakiś goniec H siedem, skoczek G sześć, koniec pieśni. No więc to też odpada. Natomiast F pięć, no to tutaj tracę na E pięć, tak? Więc no to wychodzi dla mnie po prostu bardzo, bardzo niedob- niedobrze. I z tego też powodu całą tę, tę koncepcję z ustawieniem tego muru przeciwko gońcowi B dwa, to jest ustawieniu tych pionków F sześć, E pięć, żeby one tegoż gońca ograniczały. No, z tego też powodu całą tę koncepcję odrzuciłem. Natomiast okazuje się, że błędnie odrzuciłem, ponieważ mógłbym tutaj zagrać król H osiem.
E, taka mała, ale znacząca sztuczka. Chodzi tutaj o to, że jak goniec D trzy, no to teraz już skoczek B cztery realnie jest dla przeciwnika problemem. E, ponieważ zauważcie, że teraz wisi ten goniec, wisi hetman, ale nie ma bicia z szachem. No więc tutaj zdobędę po prostu hetmana, więc taki niuans, no, którego niestety nie doliczyłem i przez to na całą tę koncepcję się nie zdecydowałem, a poszedłem na B pięć, no i przez to tutaj miałem trochę kłopotów. No i poszło goniec F trzy, no to ja tutaj goniec B siedem, no i przeciwnik A cztery. I tutaj muszę przyznać, że ponownie dosyć długo się zastanawiałem, no bo znowu, no jest to taka, taki drobny problem, jakieś tam małe niuanse, ale no kilka takich, czy kilkanaście takich drobnych problemów i pozycja się robi przegrana, nie? I tutaj się głowiłem, głowiłem jak zareagować, no bo przepchnąć niedobrze, no bo to pole C cztery będzie miał świetne dla swojego skoczka. Wybić, no to jeszcze gorzej, no bo tutaj tego pionka A sześć będzie sobie atakował. No i tak to mi nie pasowało, tamto mi nie pasowało, no i finalnie doszedłem do wniosku, że mogę dwie pieczenie na jednym ogniu upiec, a mianowicie skoczek C sześć zagrać, czyli do, dokończyć rozwój i jednocześnie, jednocześnie zabezpieczyć pionka B pięć, no bo jak przeciwnik wybije, no to ja oczywiście wtrącam bicie na D cztery i dopiero teraz odbijam na B pięć, tak? Więc tutaj pionka, te, pionka nie, nie tracę. Więc zdecydowałem się na to skoczek C sześć, przeciwnik hetman E dwa, zwiększa presję, no ponownie pozycja jest obiektywnie w równowadze, natomiast jest tu presja ze strony białego, tak? Czyli równa jest, ale przeciwnik mnie atakuje cały czas i cały czas tutaj mam jakieś problemy. No i to jest, to jest właśnie to, że ciężko jest się wybronić, mimo że obiektywnie się da. No więc ja skasowałem tego złośliwego skoczka, zagrałem hetman D siedem, żeby obronić tego szpionka B pięć, przeciwnik wieża oj, F D jeden, no to ja tutaj stwarzam groźby, tak, bicia na A cztery, więc przeciwnik sam wybił, no i zagrał wieża A C jeden. I tutaj popełniłem, w dwóch ruchach przegrałem partię, tak? To szachy to jest naprawdę okrutna gra, nie? Ech, można zrobić dwadzieścia dobrych ruchów, ale zrobisz jeden zły i, i się robi kiepsko, zrobisz drugi zły i się robi przegrana <laughs> pozycja. Więc ja tak sobie tutaj kombinowałem, co ja tutaj dalej będę robił. No i tak zauważyłem, że on mi odpuścił tą linię A. No to mówię super, no to się tutaj zaktywizuje. No i tak liczyłem, liczyłem różne możliwości przeciwnika, no i finalnie zdecydowałem się na to wieża A dwa.
Natomiast okazuje się, że tutaj przeoczyłem pewną koncepcję białego. Mianowicie biały może zagrać goniec E cztery i goniec B jeden. W ten sposób natychmiastowo wygania tę moją wieżę, a jednocześnie będzie mógł sobie tutaj wprowadzić hetmana na skrzydło królewskie do ataku. No i tutaj rozpoczynają się moje problemy. No i tutaj pierwszym posunięciem, które liczyłem, jak tu zareagować, no to było goniec A trzy, żeby skontratakować przeciwnika. No i tutaj doliczyłem się mniej więcej do takiej pozycji. No tam oczywiście jakieś jeszcze po drodze inne możliwości przeciwnika liczyłem i tak dalej, i tak dalej. I tak liczyłem, liczyłem, liczyłem. No tak nie byłem przekonany, bo jednak tę parę gońców tracę. No i tak mi to nie pasowało, nie pasowało. I w pewnym momencie tak patrzę na zegar, no a tutaj kurde przeciwnik ma tam godzina dwadzieścia, to, to ja mam pół godziny na zegarze i tak sobie myślę, kurde, no to przecież na niedoczasie, no to na pewno przegram, no to muszę szybciej tutaj jakąś decyzję podjąć. No i właśnie to, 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 <laughs> to było głupie, ponieważ tak sobie pomyślałem, dobra, no to w takim razie zaktywizuję tutaj sobie skoczka, on zagra goniec B jeden, no i wtedy chociaż tyle dobrego, że będę miał tego aktywnego gońca tutaj. No i niestety podwaliłem po prostu pionka w idiotyczny sposób, ponieważ całkowicie nie policzyłem, że przeciwnik może wybić na C sześć i zgarnąć na B pięć. No po prostu za szybko zagrałem, no i straciłem pionka, nie? Taki idiotyczny błąd. No cóż, szachy to brutalna gra, tak jak już wspomniałem. No tutaj jeszcze oczywiście wierzgałem, jeszcze tutaj walczyłem, no ale obiektywnie to jest po prostu pionek mniej, a jeszcze dalej biały ma tutaj aktywność, no i po prostu mnie tutaj przeciwnik zmiażdżył. Tu jeszcze próbowałem jakoś się zaktywizować, no ale generalnie nie ma tutaj żadnych konkretnych gróźb. Przeciwnik wjechał mi tu na D siedem, ja F cztery, tam próbuję jakąś kontrę, no ale tam po prostu żadnej tej kontry nie ma, bo wszystko mi tutaj podwisa. E, odszedłem sobie gońcem. Trzeba też przyznać, że tu biały ładnie zakończył tę partię, bo ja zagrałem wieża B osiem, on król G dwa, ja tutaj skoczę K sześć, no taka desperacja, tak, atakuję gońca i chcę odbić pionka. Natomiast mój król jest tutaj w tarapatach. Generalnie ciężko jest atakować króla bez hetmanów na szachownicy, ale w tym przypadku mój król jest całkowicie tutaj odcięty i to sprawia, że jest ca-, ca-, cała masa motywów matowych. No i przeciwnik tutaj odpowiedział goniec D sześć. No i teraz problem jest taki, że jak wezmę pionka, to wchodzi skoczek E pięć i nie ma obrony przed wieża C osiem. Po prostu nie mam jak zabezpieczyć ósmej linii, no i pozycja jest po prostu kompletnie przegrana. Ja w partii zagrałem F trzy, ale teraz w prosty sposób wygrywa król H trzy. No i ja tutaj wieża B pięć, ale Ale tutaj ponownie skoczek E pięć wchodzi i koniec pieśni, tak? No bo grozi wieża C osiem mat, a jeżeli tutaj będą wybijał, oj, jeżeli tutaj będę się zasłaniał, nawet w sumie nie mam jak próbować, ale powiedzmy, że skoczek C pięć będę się tutaj zasłaniał, żeby nie wpuścić, no to wtedy wieża G jeden z drugiej strony i skoczek F siedem z matem, także tutaj jest po prostu totalnie pozamiatane. No więc tu dzielnie się broniłem przez kilkanaście posunięć, ale to wieża A dwa, niedokładne posunięcie, a skoczek B cztery, no to po prostu gruby błąd. No i tutaj moja pozycja się posypała. I to, to jest bardzo dobry przykład, jak psychologia w szachach ma znaczenie, nie? Bo się spiąłem z tym czasem i zrobiłem <laughs> jeden za szybki ruch. No i w ten sposób moja pozycja natychmiastowo się zrobiła przegrana. No jestem pewien, że jakbym na spokojnie do tej pozycji podszedł, no to na pewno takiego <laughs> idiotycznego posunięcia jak skoczek B cztery bym nie zagrał. No i w ten sposób przegrałem pierwszą partię w tym turnieju, w sumie jedyną partię w tym turnieju, ale jeszcze w kolejnych <laughs> dużo ciekawych akcji się działo, bo tutaj miałem pięć punktów z sześciu partii, przegrałem tylko z arcymistrzem, no więc generalnie wstydu nie ma, chociaż styl, w jakim przegrałem, no to ten wstyd trochę wywołuje, ale no generalnie moja sytuacja turniejowa była po prostu bardzo dobra, bo dalej byłem na drugim miejscu. No dobrze, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych. Kolejne nagranie z tej serii ukaże się już jutro o godzinie osiemnastej. Kolejna analiza rundy siódmej tym razem. Przypominam o zapisach na zajęcia grupowe. Zaje- zapisy trwają do końca lipca, także link do oferty znajdziesz w opisie. I jeżeli chciałbyś zakupić jakiś kurs u mnie, bądź jakąś szachową koszulkę, taką jak ta, bądź jakiś szachowy kubek, czy jakąś szachową czapkę, to linki do moich sklepów i kod zniżkowy na trzydzieści procent znajdziesz też w opisie tego kanału. Także dzięki za uwagę i pa pa, widzimy się jutro o osiemnastej.